Dobra, nagrywamy. To jest właściwie temat, który powinien stanąć wiele lat temu. E, mianowicie w dwa tysiące osiemnastym roku po wyborach samorządowych, kiedy Komitet Kordiana Kolbiarza wprowadził swoją reprezentację do powiatu. Nie ma nic tutaj zdrożnego w tym, że się rozwijają. Natomiast jednym z radnych został ówczesny wiceburmistrz gminy Nysa Piotr Bobak. Miał prawo zostać, oczywiście miał prawo bierne wyborcze, ale przepisy mówią jasno, że nie można łączyć mandatu radnego z funkcją wiceburmistrza gminy. I co wtedy panowie wymyślili? A, a mianowicie dokonali, mówiąc tutaj nomenklaturą, terminologią szachową, roszady. Czyli wiceburmistrz Piotr Bobak został sekretarzem, a pani Elwira Ślimak, dotychczasowy sekretarz, została wiceburmistrzem. I tutaj jeszcze jedna ważna rzecz. Dlaczego doszło do tej roszady? Ponieważ ustawa o samorządzie gminnym nie pozwala wiceburmistrzom łączyć ich funkcji z mandatem radnego, natomiast nie ma takiego obowiązku nałożonego na sekretarza miasta. I po to zostało to zrobione. Ja myślę, że wyłącznie po to. Oczywiście mogą sobie zmieniać stanowiska, yy, teoretycznie, natomiast yy, wraz ze zmianą tych stanowisk nie, zmieni, nie zamienili się zakresami obowiązków. Czyli yy, faktycznie zmienili tylko sobie etykietki, no, tabliczki na drzwiach, ale dalej, o ile wiem i co wynika z dokumentów, które ostatnio trafiły dotyczących, dotyczących premii, dalej zajmowali się tym, czym zajmowali się wcześniej, czyli wiceburmistrz stał się sekretarzem, być może jedynym w Polsce, który zajmuje się inwestycjami, a sekretarz stał się wiceburmistrzem, który zajmuje się wyborami, bo widzę z dodatków i, i premii ciągle pani Elwira jest nagradzana dodatkowymi pieniędzmi za to, że zajęła się który, jakimiś wyborami, a to raczej, a to są typowe, typowe obowiązki dla sekretarza. Ale co budzi moje wątpliwości, bo w kodeksie cywilnym, który to jest artykuł osiemdziesiąty trzeci prawdopodobnie, jeśli tutaj mój czat się nie pomylił, jest taka zasada, że definicja czynności prawnej pozornej, czyli jeżeli jakaś czynność prawna została dokonana tylko po to, żeby skorzystać w jakiś sposób z nowego statusu prawnego, a faktycznie nie została przeprowadzona, a to w momencie, kiedy zamieniamy się stanowiskami, a nie zmieniamy swoich zakresów obowiązków, to tak naprawdę nic się nie zmienia. Faktycznie nie została, do, według mojej wiedzy, ich funkcje nie zostały zamienione i zakresy obowiązków. Tylko nazwy zostały zmienione. Czyli ta czynność w mojej ocenie jest jak najbardziej pozorna. I co mówi kodeks cywilny? Kodeks cywilny mówi, że taka czynność pozorna jest nieważna z mocy prawa. Hmm, więc <laughs> jeśli tak, to tak naprawdę pan Piotr Bobak powinien zostać zwolniony lub wygasić, powinien zostać wygaszony jego mandat radnego powiatu natychmiast w dwa tysiące osiemnastym roku. Ja oczywiście o tym myślałem, przyznaję się, jest mi trochę wstyd, że się wcześniej nie zająłem, gdzieś w, w prywatnych rozmowach się z tego śmialiśmy, ale to nie był śmiech radosny. Natomiast ym, doszedłem do wniosku ym, dziś, może nie dziś, ale, ale że dlaczego nie podjąć działań? Ja rozumiem, że żyjemy w państwie z tektury, co jest smutne, natomiast odpowiednim organem do zbadania i, i zainterweniowania w tej sytuacji jest na przykład wojewoda, Regionalna Izba Obrachunkowa albo wręcz prokuratura lub po prostu sąd powszechny. W mojej ocenie to jest absolutnie pozorna czynność. Ta informacja, znaczy wrócił, wrócił do mnie ten wątek, kiedy przejrzałem sobie te dokumenty dotyczące dodatków specjalnych, o których ostatnio było głośno. I czytam, że sekretarz miasta zajmuje się inwestycjami, nadzoruje je, nadzoruje pozyskiwanie środków zewnętrznych. Toż to jest jakaś komedia. Zróbmy coś z tym bajzlem.
Mówię, jak jest. Sam piszę tekst. Vloger, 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 vloger. Muszę gadać, stać nie mogę. Vloger, vloger, vloger.